Wam, dzień dobry. Długo się do Was nie odzywałam, już nawet moja mama do mnie napisała: Werka, dodawaj więcej na Instastory, bo dobrze jest zobaczyć czasami Twoją twarz. Też do mnie piszecie, więc postaram się więcej dla Was dodawać, ale też nie chcę tworzyć jakiegoś sztucznego kontentu, bo tak naprawdę siedzimy w domu, e, robimy sobie jedzonko, gramy w gry mm, i w sumie spędzamy razem czas. E, jeżeli chodzi o nagrywanie, to przez ostatnie cztery dni nie nagrywałam nic. E, mam jeszcze jeden film w zapasie, który wleci na kanale jutro, czyli w sobotę o godzinie czternastej, więc już u Was za kilka godzin, ponieważ u mnie jest teraz czternasta i ja dodaję filmy o piątej rano tutaj, więc u Was będzie na czternastą kolejnego dnia. Mm, a co u mnie słychać? Yy, zaraz idę sobie zrobić śniadanie, bo jeszcze dzisiaj nic nie jadłam. Mam zamiar zrobić pancake'i. Wczoraj robiłam rosół. Zobaczymy, czy mi wyszedł. Gotował się około cztery, chyba nawet pięć godzin, więc mam nadzieję, że będzie pyszny. Mm, to jest jeden z tych dań, które mogłabym jeść cały czas. Rosół mogłabym jeść cały czas, mega fajnie mi się kojarzy, ponieważ zawsze u mojej babci na obiedzie był rosół, u moich rodziców zawsze na obiedzie jest rosół. Mm, i mega, mega mi się tak polsko kojarzy. Yy, a jeszcze ja chciałabym się wziąć za babeczki. Kupiłam sobie takie specjalne opakowanie do babeczek, żeby można było zrobić muffinki i te amerykańskie ciastka. Wymyśliłam też, że mogłabym dla Was nagrać taki film, yy, tylko nie wiem, ile tutaj jest takich mm, osób zainteresowanych gotowaniem, ponieważ chciałabym dla Was na przykład zrobić film, w którym odtwarzam te takie najpopularniejsze dania amerykańskie. I mogłabym właśnie zrobić pancake'i, mm, ten taki makaron z serem, nie wiem, czy kojarzycie, ale jest taki makaron specyficzny, mm, z serem, ciastka, no i, no i wiele, wiele innych, te takie słynne kurczaki, no i tak dalej. Tylko dajcie, czy, dajcie znać, czy chcecie, tylko dajcie znać, czy chcecie. Ja już od kilku dni zajmuję się mm, rzeczami związanymi ze sklepem, ze względu na to, że troszeczkę z opóźnieniem, ale mimo wszystko będą. Y, Są już rzeczy w magazynie, dresiki już są. Y, Moim faworytem teraz, na ten moment jest biały, ale oczywiście wszystkie kolory mam tutaj ze sobą i je noszę na co dzień. Dajcie znać, który kolor Wam najbardziej się podoba i na jaki kolor czekacie. Dresy będą już ten weekend lub w poniedziałek na stronie, więc przygotujcie się, możecie wtedy kupować dresy. Ja się mega, mega, mega cieszę, bo już wreszcie, wreszcie, wreszcie będą one na stronie i pojawią się tam nowe rzeczy. Mm, więc tym się zajmuję od kilku dni. Mm, a teraz schodzę na dół, bo jeszcze nie byłam i nie wiem, co tam kto robi. Wiem, że Patec z Karolem rano mieli live'a, trochę tam oglądałam, yy, trochę sobie spałam, a miałam włączony yy, telefon i oglądałam. Dajcie znać, czy wy byliście i co u Was słychać. Ja chciałabym Was zarażać pozytywną energią, ale czy Wy też tak macie, że jak siedzicie w domu, nie chce? Ja od dwóch dni siedziałam cały czas bez makijażu, w dresie i oglądałam sobie jakieś seriale, czy właśnie grałam w gry.
Bo jednak jak musisz siedzieć w domu, to nie chce ci się wstawać i nagrywać. Wy jesteście taką moją motywacją, że się pomaluję, zrobię sobie jakieś zdjęcie, żeby dodać dla Was na Instagram, ale tak to na pewno chyba bym się nie malowała i cały czas bym siedziała w jakichś maseczkach czy kremach na twarz. Wczoraj z dziewczynami miałyśmy wieczorem właśnie taki dzień spa. Grałyśmy sobie wspólnie w grę, właśnie z maseczkach. Chłopaki mieli z nas niezły ubaw, bo miałyśmy każda, chyba każda miała nawet inne zwierzątko, więc śmiesznie wyglądałyśmy, ale w sumie fajnie. Dajcie znać, czy Wy jesteście takim typem leniwca, czyli właśnie nie maluję się, siedzę w dresie, czy jednak jesteście typem takiego sportowego świra, czyli ćwiczycie codziennie nawet na tej karimacie w domu. Eee, na karimacie? Karimacie? Dobrze powiedziałam? Chyba tak. Dajcie znać. Sportowiec czy leniuch? Ja jestem tak so-so. Czasem ten, czasem ten. Czy tak dawno do Was nie gadałam, że teraz się zajawiłam i mogłabym gadać, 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 gadać. Mm, może zróbmy tak, że zadawajcie mi też pytanka, to ja chętnie Wam poodpowiadam. Jak widzicie, jesteśmy dalej w tym naszym pokoju na górze, więc ja jeszcze nie schodziłam. Taki mamy widoczek. Przez cały czas, ostatnio przez trzy dni padało. Teraz ma się rozpogoić, ma być słonko, więc będzie się chciało przynajmniej na ten tarasik wychodzić z domu. Mm, a widziałam, że w Polsce w ogóle była ładniejsza pogoda niż u nas tutaj w L A, więc też fajnie. I zapomniałam, co miałam powiedzieć. Dobra, idę coś zjeść. <laughs> Do później. Aha, zadawajcie pytanka.
Dobra, manual, manual, dobra.
Jak odpalanie fury.
Obserwator.
Bateria.
Występują. Kameruje. Dresy będą dostępne już w tym tygodniu, na weekendzie lub w poniedziałek. Są już gotowe, więc nie mogę się doczekać. Jak widzicie, jest nawiązanie do starej kolekcji, ponieważ odblaski się pojawiają i na razie nie znikają. Uwielbiam ten element. E, tutaj ten dres jest tak skonstruowany, żeby e, tak wyszczuplać naszą sylwetkę, żeby zaznaczać, czyli właśnie jest ta krótka bluza, e, dresy właśnie z taką końcóweczką, które fajnie układają się tutaj nam na talii. Fajnie, kobieco, ale jednak na wygodniaka. To najważniejsze.